Zadłużenie gospodarek, bomba z opóźnionym zapłonem. Świat stoi na długu. Każdy kraj, każda korporacja, każdy obywatel. Zadłużenie to dziś nie wyjątek, to system. To paliwo, które napędza gospodarkę, ale też trucizna, która powoli ją zabija. W 1980 roku globalny dług publiczny wynosił niecałe 30% światowego PKB. Dziś przekroczył 350%. To znaczy, że świat jest zadłużony 3,5 raza bardziej niż sam wytwarza w ciągu roku. To już nie ekonomia, to matematyka szaleństwa. Rządy zadłużają się, żeby kupić spokój społeczny. Drukują pieniądze, żeby spłacać stare długi nowymi i liczą, że ludzie tego nie zauważą. Ale każdy dolar, każdy euro, każdy złoty długu musi kiedyś znaleźć swojego wierzyciela. Kogoś, kto zapłaci rachunek. I tak właśnie działa ten system. Rządy pożyczają, banki zarabiają, a obywatele spłacają. Przez inflację, podatki i utratę siły nabywczej dług nie znika. On tylko zmienia właściciela. Z bilansu państwa na twoją kieszeń. Dziś globalny dług przekroczył 300 bilionów dolarów. To liczba, której nie da się nawet pojąć, gdybyś spłacał 1 dolar na sekundę. Zajęłoby ci to ponad 9,5 miliona lat. A mimo to świat ciągle pożycza więcej, bo bez długu system by się zawalił. Nie ma już prawdziwego wzrostu gospodarczego. Jest tylko wzrost kredytowy. Gospodarka nie rozwija się dzięki innowacjom, tylko dzięki coraz większej dawce finansowego narkotyku. Ale każda dawka ma swoją granicę. Im więcej długu, tym wyższe stopy procentowe. Im wyższe stopy, tym droższy kredyt. A im droższy kredyt, tym szybciej pęka bańka. Wtedy zaczyna się efekt domina. Najpierw słabsi, kraje rozwijające się, potem korporacje, na końcu zwykli ludzie. Bo kiedy system długu się chwieje, to zawsze ci na dole płacą najwięcej. Etatowiec traci pracę, rodzina traci dom. Oszczędności topnieją w oczach, a elity kupują za długi realne aktywa, ziemię, firmy, surowce. Dług dla nich to narzędzie, dla reszty niewidzialne kajdany. I właśnie tam zmierza dzisiejszy świat. Do momentu, w którym dług stanie się tak wielki, że nie będzie można go spłacić, ani nawet udawać, że się da. Wtedy pojawi się rozwiązanie. Nowy system. Nowa waluta cyfrowa. Nowe zasady.
Ale cena tego ratunku będzie wysoka. Bo każda przebudowa systemu długu kończy się tym samym. Utracą ci, którzy mają tylko czas i pracę. Zyskają ci, którzy trzymają w rękach system. Prawdziwe pytanie nie brzmi, czy system się zawali, tylko kiedy i kto wtedy przejmie kontrolę nad nowym światem finansów.